Wielu z nas niecierpliwie wyczekuje wiosny. Jedną z jej oznak w ostatnich latach jest rozpoczęcie treningów do rowerowej stolicy Polski. Oficjalne przygotowania do czerwcowej rywalizacji ruszają już dwudziestego pierwszego marca. Przez dwa miesiące cykliści będą mogli przygotować formę i sprawdzić możliwości swojego sprzętu. Dzięki aplikacji Aktywne Miasta rowerzyści będą zbierać punkty dla swoich miejscowości i zorientują się, jak wypadają względem konkurentów z innych miejsc Polski. Urząd Miasta zapowiada, że wspólnie z członkami Puławskiej Grupy Rowerowej oraz przy współpracy z MOSiR przeprowadzi kampanię promocyjną w szkołach, instytucjach i zakładach pracy, tak by zachęcić jak najwięcej osób do udziału w akcji. Podczas miejskich wydarzeń mieszkańcy będą mieli też okazję zapoznać się z zasadami działania aplikacji Aktywne Miasta. W zeszłym roku Puławy zajęły w zmaganiach drugie miejsce, a rowerzyści związani z naszym miastem wykręcili wspólnie ponad czterysta dwadzieścia siedem tysięcy kilometrów. Puławscy cykliści zrobią wszystko, by poprawić ten i tak już świetny wynik. W ostatnich dwóch latach nasze miasto nie schodzi z podium rywalizacji o rowerową stolicę Polski. Miejmy nadzieję, że ten trend się utrzyma.